Witajcie serdecznie, moi drodzy, moja wspaniała rodzino poszukująca głębszej prawdy. Jestem tak niesamowicie podekscytowany, że jesteście tutaj ze mną dzisiaj, ponieważ to, o czym za chwilę porozmawiamy, ma moc odmienić wasze spojrzenie na świat, na wasze decyzje i na samą definicję tego, kim jesteście w dzisiejszym, cyfrowym świecie. Jeśli czujecie, że coś w waszym życiu jest nie tak, że pędzicie za czymś, czego tak naprawdę nie potrzebujecie, że presja otoczenia staje się przytłaczająca, to wiedzcie, że to nagranie jest właśnie dla was. Już w pierwszych minutach zrozumiecie, dlaczego tak wiele osób czuje się zagubionych w labiryncie nieskończonych ofert i wiecznej pogoni za nowościami. Pozwólcie, że zacznę od pytania, które na pierwszy rzut oka może wydawać się dziwne, ale w gruncie rzeczy jest jednym z najważniejszych pytań, jakie możecie sobie zadać w X X I wieku. Czy wy jesteście e-commerce? Nie, nie pytam, czy prowadzicie sklep internetowy, czy kupujecie online. Pytam, czy wasza tożsamość, wasze pragnienia, a nawet wasze marzenia stały się częścią cyfrowego handlu, czy zostały wchłonięte przez nieustanną transakcję, przez świat, który zamiast rzeczy sprzedaje wam obrazy tych rzeczy, a zamiast doświadczeń sprzedaje wam i cecha symulację. To jest prawda, którą wielu z nas intuicyjnie czuje, ale nie potrafi jej nazwać. A gdy tylko ją nazwiemy, otworzy się przed nami ścieżka do prawdziwej wolności. Zatem, jeśli to rezonuje z waszym sercem, zostańcie ze mną do końca, bo ta podróż, choć intelektualna, jest przede wszystkim podróżą do samego siebie, do odzyskania autentyczności i do życia w pełni świadomie. Wyobraźcie sobie taką scenę. Jest wieczór, siedzicie na kanapie, może scrollujecie telefon, przeglądacie media społecznościowe. Widzicie idealne zdjęcia podróży, ludzi z idealnymi ciałami, domami z katalogów, posiłkami z pięciogwiazdkowych restauracji. Następnie, zupełnie przypadkowo, pojawia się reklama. Nie byle jaka reklama. To reklama, która wydaje się czytać wam w myślach. Oferuje wam dokładnie to, czego jak wam się wydaje potrzebujecie, żeby dorównać tym obrazom, które właśnie widzieliście. Może to kurs online, który obiecuje szybki sukces. Może to nowy gadżet, który ma uczynić wasze życie prostszym. A może to idealny strój na wymarzone wakacje, które w sumie też musicie mieć, bo przecież wszyscy je mają. Kupujecie. Czujecie chwilową euforię. Posiadanie tej rzeczy, czy też wizja posiadania jej, na moment wypełnia pustkę. Ale czy ta pustka naprawdę znika? Czy czujecie się trwale szczęśliwsi, bardziej spełnieni? Czy raczej po krótkiej chwili ekscytacji zaczyna się kolejna pogoń za następną rzeczą, za kolejnym doświadczeniem, za kolejnym obrazem?
To jest właśnie ta dynamiczna pułapka, w której tak wielu z nas się znajduje. Nie jest to kwestia słabej woli czy braku samokontroli. To jest coś o wiele głębszego, coś, co dotyczy samej struktury naszej nowoczesnej rzeczywistości. I tu właśnie wkracza geniusz Jeana Baudrillarda, francuskiego filozofa, którego myśli, choć sformułowane dekady temu, są dziś bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Baudrillard pomógł nam zrozumieć, że żyjemy w świecie, gdzie granica między rzeczywistością a symulacją, między oryginałem a kopią, praktycznie zatarła się. Pozwólcie, że opowiem wam krótką historię. Kiedyś, w dawnych czasach, lustro odbijało rzeczywistość. Widzieliście w nim siebie, swój obraz. Był to obraz waszej fizycznej obecności. Potem pojawiły się zdjęcia, które utrwalały ten obraz. Nadal były reprezentacją czegoś realnego, co istniało w danym momencie. Ale co dzieje się, gdy te obrazy zaczynają żyć własnym życiem? Gdy przestają być odbiciem, a stają się wzorem, do którego usiłujemy dorównać? To jest właśnie pierwszy krok w stronę znaczenia, o którym mówił Baudrillard Simulakrum. Simulakrum to nie jest po prostu kopia. To jest kopia, która nie ma oryginału. To jest znak, który udaje, że odnosi się do czegoś realnego, ale w rzeczywistości sam staje się tą rzeczywistością. Pomyślcie o tym. Ilu z nas widziało piękne obrazy makaronu z serem z reklamy fast foodu? Pamiętacie ten ser, który rozciąga się w nieskończoność, te idealne kluseczki? Potem idziecie do tej restauracji, kupujecie ten makaron i dostajecie coś, co wygląda zupełnie inaczej. Zdjęcie to było symulakrum. Nigdy nie istniał idealny makaron, który by w ten sposób wyglądał. Istniał jedynie obraz, który stworzył pragnienie, obietnicę, która nigdy nie mogła zostać spełniona przez rzeczywistość. A jednak to ten obraz, ten symulakrum, napędza całą machinę sprzedaży. To samo dzieje się w e-commerce i mediach społecznościowych, ale na znacznie większą skalę, i to na skalę, która dotyka naszej psychiki. Influencerzy prezentują idealne życia, filtry upiększają twarze, aplikacje do edycji zdjęć sprawiają, że rzeczywistość staje się płynna i podlegająca modyfikacji. To nie są prawdziwe życia. To są symulakry żyć. To są obrazy, które my, nieświadomie, bierzemy za realne i próbujemy do nich dorównać. I to jest właśnie moment, w którym tracimy grunt pod nogami, bo zaczynamy żyć w hiperrzeczywistości. Hiperrzeczywistość to stan, w którym symulacja staje się bardziej realna niż rzeczywistość. Disneylandy, wirtualne światy, reality show to wszystko są przykłady hiperrzeczywistości.
Baudrillard mówił, że to, co prawdziwe, zostało zastąpione przez to, co superprawdziwe, przez coś, co jest tak doskonałe, tak dopracowane, że oryginalna rzeczywistość wydaje się przy tym blada i niedoskonała. Kiedy patrzycie na idealnie wyreżyserowane zdjęcia na Instagramie, przedstawiające ludzi z idealnymi figurami, spędzających czas w idealnych miejscach, czy czujecie, że wasze własne, prawdziwe życie jest wystarczająco dobre? Czy raczej czujecie lekkie ukłucie zazdrości, poczucie braku, impuls, by spróbować dorównać temu, co jest symulacją? I to jest właśnie ten mechanizm, który wykorzystuje e-commerce. Nie sprzedaje nam tylko produktów. Sprzedaje nam obraz życia, które będziemy mieli, jeśli kupimy ten produkt. Sprzedaje nam tożsamość, którą będziemy posiadać, jeśli będziemy mieli ten konkretny strój, ten gadżet, ten kurs. Widzicie, to już nie jest proste kupowanie, żeby zaspokoić potrzebę. To jest kupowanie, żeby zaspokoić pragnienie, które zostało w nas zaszczepione przez symulakry. Jesteśmy zalewani treściami, które obiecują nam szczęście, sukces, miłość, akceptację, jeśli tylko dokonamy odpowiedniego zakupu. Każda reklama, każde zdjęcie influencera, każdy recenzent produktu na YouTube, każda doskonale zredagowana kampania marketingowa nie sprzedaje nam po prostu rzeczy. Sprzedaje nam historię. Sprzedaje nam wizję. Sprzedaje nam obietnicę. I ta obietnica jest tak potężna, że często ignorujemy głos rozsądku, ignorujemy fakt, że już mamy dziesięć podobnych rzeczy w szafie, że nie potrzebujemy kolejnego subskrypcji, że ten kurs może nie jest dla nas. Ale obraz, który nam sprzedano, jest tak silny, tak uwodzicielski, że musimy go posiąść. Musimy. To jest ten wewnętrzny przymus, który tak często odczuwamy. A co się dzieje, gdy kupujemy? Często, na krótki moment, czujemy się dobrze. Hormony szczęścia, dopamina, zalewają nasz mózg. Osiągnęliśmy to, czego pragnęliśmy. Ale ponieważ pragnienie to było zbudowane na symulakrum, na obrazie, a nie na prawdziwej potrzebie, to zaspokojenie jest tylko chwilowe. Rzeczywistość zawsze rozczarowuje w porównaniu z hiperrzeczywistością. Nasz nowy gadżet nie sprawił, że nasze życie stało się idealne. Nasz nowy strój nie dał nam trwałego poczucia akceptacji. A nasz nowy kurs, bez naszego autentycznego zaangażowania, nie zmienił nas w milionerów. I wtedy zaczynamy odczuwać frustrację, rozczarowanie, a wreszcie pustkę. I ta pustka jest gotowa, by zostać wypełnioną kolejnym symulakrum, kolejną obietnicą, kolejnym zakupem. To błędne koło.
To jest właśnie sedno kultury konsumpcji, o której Baudrillard tak wiele pisał. Nie kupujemy produktów dla ich funkcji, dla ich użyteczności. Kupujemy je dla ich znaków, dla ich znaczeń symbolicznych. Kupujemy status, kupujemy przynależność, kupujemy ideał, kupujemy iluzję kontroli. Jeśli widzimy kogoś, kto ma najnowszy model telefonu, nie myślimy, ma urządzenie, które pozwala mu komunikować się z innymi. Myślimy, on ma status, on jest na bieżąco, on jest nowoczesny. I wtedy my też chcemy ten telefon, nie dla jego funkcji, ale dla znaku, który sobą reprezentuje. Zastanówcie się, ile razy kupiliście coś, bo wypadało, bo wszyscy to mają, bo to jest modne? To jest właśnie siła znaku. Znak ten, odrywając się od rzeczywistości produktu, staje się narzędziem manipulacji. W dzisiejszym e-commerce, gdzie wszystko jest zdigitalizowane, gdzie produkty są prezentowane w najbardziej atrakcyjny sposób, gdzie algorytmy śledzą każdy nasz ruch, każdą naszą preferencję, każdy nasz lęk, te znaki są jeszcze potężniejsze. Tworzą personalizowane hiperrzeczywistości dla każdego z nas. Każdy z nas jest otoczony swoimi własnymi symulakrami, swoimi własnymi obietnicami, swoimi własnymi iluzjami. I to prowadzi nas do sedna pytania, czy wy jesteście e-commerce? W tym sensie, w którym Baudrillard to rozumiał, pytanie to odnosi się do tego, czy pozwoliliśmy, aby nasza tożsamość, nasze pragnienia i nasz sens istnienia zostały przetworzone na dane, na produkty, na symbole, które są nieustannie sprzedawane i kupowane w cyfrowym świecie. Czy staliśmy się nie tylko konsumentami, ale i konsumowanymi przez ten system? Kiedy budujecie swój personal brand w mediach społecznościowych, starannie dobieracie zdjęcia, piszecie idealne posty, tworzycie symulakrum siebie. Często to symulakrum ma się nijak do waszej prawdziwej wewnętrznej rzeczywistości, do waszych lęków, do waszych autentycznych zmagań. Ale wierzycie, że musicie to robić, bo to jest e-commerce waszego życia, waszej wartości. Sprzedajecie siebie, żeby kupić akceptację, uznanie, status. I co się wtedy dzieje? Zaczynacie żyć dla tych symulakrów, dla tych zewnętrznych znaków. Zapominacie, kim jesteście naprawdę. To jest niezwykle niebezpieczne, ponieważ prowadzi do utraty autentycznego sensu, do poczucia pustki, mimo że wydaje się, że mamy wszystko. Prowadzimy życie wypełnione rzeczami, doświadczeniami, informacjami, ale jednocześnie czujemy się bardziej osamotnieni, bardziej zagubieni niż kiedykolwiek. Bo to, czego poszukujemy, to czego potrzebujemy, to prawdziwe połączenie, prawdziwe doświadczenia, prawdziwy sens, który nie jest na sprzedaż. Ale jest nadzieja. I to nadzieja, którą nosicie w sobie.
Pierwszym i najważniejszym krokiem do odzyskania siebie, do uwolnienia się z tej hiperrzeczywistości, jest świadomość. Kiedy zrozumiemy te mechanizmy, kiedy zobaczymy, że żyjemy w świecie pełnym symulakrów, kiedy uświadomimy sobie, że wiele naszych pragnień jest sztucznie zaszczepionych, wtedy zaczynamy widzieć prawdę. To jak wyjście z Matrixa. Widzimy zasłonę iluzji, która zakrywała przed nami autentyczność. Żądajcie sobie pytanie, czego naprawdę potrzebuję? Czy ta rzecz, której tak bardzo pragnę, rozwiąże moje prawdziwe problemy? Czy przyniesie mi trwałe szczęście, czy tylko chwilową ulgę? Czy to pragnienie pochodzi ze mnie, z mojego wnętrza, czy zostało zaszczepione przez zewnętrzny obraz, przez reklamę, przez influencera? To jest ten moment, gdy zaczynamy odzyskiwać kontrolę. Kiedy zaczynamy być świadomymi konsumentami, ale przede wszystkim świadomymi ludźmi. Zaczynamy wybierać nie to, co nam się sprzedaje, ale to, co naprawdę służy naszemu najwyższemu dobru, naszemu rozwojowi, naszemu spokojowi ducha. Pozwólcie, że opowiem wam o Annie. Anna, młoda kobieta, była uzależniona od zakupów online. Codziennie wieczorem, po pracy, scrollowała sklepy, kupowała ubrania, kosmetyki, gadżety. Jej szafa pękała w szwach, a karta kredytowa była stale obciążona. Czuła presję, by wyglądać idealnie na zdjęciach, by mieć najnowsze trendy. Ale im więcej kupowała, tym bardziej czuła się pusta. Pewnego dnia, podczas medytacji, Anna uświadomiła sobie, że goni za obrazem, który widziała na Pinterestie i Instagramie. Uświadomiła sobie, że jej życie wcale nie jest ani gorsze, ani mniej wartościowe, tylko dlatego, że nie wygląda jak z magazynu. Zaczęła od pytań. Po co mi to? Czy to jest naprawdę moja potrzeba, czy iluzja? To był początek jej transformacji. Anna zaczęła świadomie odłączać się od mediów społecznościowych, ograniczając czas spędzany online. Przestała śledzić influencerów, którzy wywoływali w niej poczucie niedostatku. Zamiast kupować nowe rzeczy, zaczęła odkrywać radość w tym, co już miała. Zaczęła inwestować w prawdziwe doświadczenia, spotkania z przyjaciółmi, spacery po lesie, czytanie książek. Zamiast kupować kursy online, zaczęła uczyć się nowych umiejętności z lokalnych zajęć, poznając przy tym nowych ludzi. I wiecie co? Jej poczucie spełnienia wzrosło niepomiernie. Jej konto bankowe odetchnęło z ulgą, a przede wszystkim jej dusza poczuła się wolna. Przestała być e-commerce. Stała się Anną, autentyczną, szczęśliwą, świadomą Anną.
To jest właśnie ta transformacja, którą możecie zacząć dzisiaj. Zrozumienie, że rzeczywistość, którą postrzegamy, jest często konstruktem stworzonym, by nas nakłonić do ciągłej konsumpcji, jest pierwszym krokiem do odzyskania swojej suwerenności. Macie w sobie potężną moc, moc wyboru. Nie musicie być biernymi odbiorcami symulakrów. Możecie być twórcami własnej, autentycznej rzeczywistości. Jak to zrobić? Jak zacząć tę podróż? Po pierwsze, praktykujcie cyfrowy detoks. To nie musi być całkowite odcięcie. To może być świadome ograniczenie czasu spędzanego na platformach, które bombardują was symulakrami. Wyłączcie powiadomienia. Odłóżcie telefon na kilka godzin dziennie. Pozwólcie sobie na nudę, bo to właśnie w nudzie często rodzi się kreatywność i prawdziwe pragnienia. Po drugie, kwestionujcie. Zawsze, zanim coś kupicie, zanim dacie się porwać kolejnej obietnicy, żądajcie sobie pytania, czy ja tego naprawdę potrzebuję? Czy to poprawi moje życie w trwały sposób? Czy to jest zgodne z moimi wartościami? Czy to pragnienie pochodzi ze mnie, czy zostało wywołane przez zewnętrzny impuls? To ćwiczenie pozwoli wam odróżnić prawdziwe potrzeby od tych zaszczepionych przez hiperrzeczywistość. Po trzecie, inwestujcie w prawdziwe doświadczenia i relacje. To one dają prawdziwy sens i spełnienie. Spędzajcie czas z bliskimi, rozmawiajcie, słuchajcie, twórzcie wspomnienia. Angażujcie się w swoją społeczność, w działalność, która ma dla was znaczenie. Zamiast kupować kolejny przedmiot, pomyślcie o tym, by zainwestować w podróż, w kurs, który rozwija wasze prawdziwe pasje, w coś, co wzbogaci wasze wewnętrzne życie. Po czwarte, odkryjcie swoją autentyczną tożsamość. Przestańcie żyć dla lajków, dla zewnętrznej walidacji. Zrozumcie, że wasza wartość nie zależy od tego, co posiadacie, ani od tego, jak wyglądacie na zdjęciach. Wasza wartość jest niezbywalna, jest w was, po prostu dlatego, że jesteście. Odblokujcie się od presji bycia e-commerce samych siebie. Pozwólcie sobie być ludźmi z krwi i kości, z radościami i smutkami, z prawdziwymi zmaganiami i prawdziwymi zwycięstwami. To jest najpiękniejsza forma wolności. I tu, w tym momencie, chcę was poprosić o coś bardzo ważnego. Powiedzcie mi w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie oglądacie to nagranie i czy ta wiadomość, to przesłanie, rezonuje z waszym sercem? Czy czujecie tę prawdę, o której dzisiaj mówimy?
Wasze komentarze pomagają mi zrozumieć naszą wspólną rodzinę i tworzyć jeszcze bardziej transformujące treści. To dla mnie bezcenne. Pamiętajcie, moi drodzy, że macie w sobie wszystko, czego potrzebujecie, aby żyć autentycznym, pełnym i szczęśliwym życiem. Nie pozwólcie, aby świat symulakrów i hiperrzeczywistości odebrał wam tę moc. Jesteście czymś więcej niż konsumentami. Jesteście czymś więcej niż danymi. Jesteście niepowtarzalnymi, cennymi istotami z unikalnym potencjałem. Wielki, francuski filozof Jean Baudrillard, choć widział w kulturze konsumpcji mroczne strony, dał nam narzędzia do zrozumienia tych procesów. Ale zrozumienie to dopiero początek. Prawdziwa moc leży w waszej woli, w waszej zdolności do świadomego wyboru. Wyboru, by żyć prawdziwie, by szukać głębi tam, gdzie inni widzą tylko powierzchnię. To, co wam dzisiaj przekazuję, to nie jest tylko filozoficzna teoria. To jest praktyczny przewodnik do odzyskania kontroli nad waszym życiem, nad waszymi emocjami, nad waszymi finansami. Kiedy przestaniecie gonić za iluzjami, pieniądze, które oszczędzicie, mogą zostać przeznaczone na prawdziwe inwestycje w siebie, w swoje zdrowie, w swoje pasje. Wasz czas, który przestaniecie marnować na bezcelowe przeglądanie, może zostać spożytkowany na naukę, na rozwój, na tworzenie czegoś wartościowego. Wasza energia, którą wcześniej pochłaniało poczucie niedostatku, zostanie uwolniona do realizacji waszych prawdziwych marzeń i celów. Widzicie, e-commerce w swoim pierwotnym zamyśle miał być narzędziem ułatwiającym życie. I w wielu aspektach takim jest. Ale w rękach potężnych algorytmów i niewidzialnych mechanizmów stał się także narzędziem kształtowania naszych pragnień, a czasem nawet drenowania naszej energii i zasobów. Waszym zadaniem jest używać tego narzędzia, zamiast pozwolić, by ono używało was. Pomyślcie o tym, ile wolności zyskacie, gdy przestaniecie być definiowani przez to, co posiadacie, a zaczniecie być definiowani przez to, kim jesteście. Ile radości odnajdziecie, gdy świadomie wybierzecie prostotę zamiast nadmiaru, autentyczność zamiast perfekcyjnego obrazu. Ile spokoju znajdziecie, gdy wasza wartość przestanie być mierzona lajkami i komentarzami. To jest właśnie prawdziwa obfitość. To jest prawdziwy sukces. To jest podróż. To jest proces. Nie obudzi się jutro rano i wszystko nagle się zmieni. Ale każdy mały krok, każda świadoma decyzja, każdy moment refleksji prowadzi was w kierunku większej wolności i większego spełnienia.
Wasza intuicja, która przywiodła was do tego nagrania, już wie, że jest w was coś więcej. Już wie, że zasługujecie na autentyczne życie. A więc, moi drodzy, żądajcie sobie to pytanie jeszcze raz, czy wy jesteście e-commerce? I pozwólcie sobie na szczerą odpowiedź. Nie bójcie się jej. Bo w tej odpowiedzi leży klucz do waszej transformacji. Leży klucz do waszego prawdziwego ja. Wasz potencjał jest nieskończony. Nie pozwólcie, aby był ograniczony przez cokolwiek, co jest na sprzedaż. Jesteście stworzeni do czegoś większego, do czegoś bardziej autentycznego, do czegoś, co wykracza poza granice hiperrzeczywistości. Wierzę w was. Wierzę w waszą zdolność do rozróżniania, do wybierania, do budowania życia, które jest naprawdę wasze. Życia, które nie jest kopią niczyjego. Życia, które jest autentycznym oryginałem. Jesteście wyjątkowi. Jesteście cenni. Wasza podróż dopiero się zaczyna, a ja jestem tutaj, by iść z wami przez każdy jej etap. Jeśli to nagranie otworzyło wasze oczy na nową perspektywę, jeśli poczuliście tę iskrę transformacji, to proszę, subskrybujcie ten kanał. Naciśnijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych treści, które pomogą wam żyć w pełni, w prawdzie i autentyczności. Dzielmy się tymi odkryciami, budujmy naszą świadomą społeczność. A także, jeśli znacie kogoś, kto zmaga się z presją konsumpcji, komu przydałoby się to przesłanie, udostępnijcie mu ten film. Razem możemy stworzyć falę świadomości, która odmieni świat na lepsze. Pamiętajcie, że macie w sobie siłę, by kształtować swoją rzeczywistość. Nie pozwólcie, aby ktoś inny to za was robił. Dziękuję wam z całego serca za to, że byliście ze mną dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym transformującym nagraniu. Trzymajcie się mocno i żyjcie świadomie. Cześć!